W tym odcinku odpowiem na jedno z najczęstszych pytań, czyli kiedy jest ten właściwy moment na to, aby marka miała opracowaną identyfikację wizualną. Posłuchaj i sprawdź, czy masz jeszcze czas, aby się tym zająć, czy może już dawno powinieneś to mieć, a konkurencja wyprzedziła Cię o ten krok. Nazywam się Agnieszka Piekarska i maluję marki. Zacznijmy może od szybkiego przypomnienia, czym jest identyfikacja wizualna. Jest częścią brandingu, który odpowiada za wygląd marki. To taki gotowy zestaw elementów graficznych, dzięki którym marka wygląda spójnie i wyróżnia się na tle innych podobnych firm. W skład takiej identyfikacji wizualnej wchodzi, i tutaj masz rację, dobrze myślisz, bez dwóch zdań, i logo jest tego częścią. A oprócz tego jest to kolorystyka marki, typografia, czyli wielkości i kroje czcionek, motyw przewodni, na przykład mm, natura, nowoczesność, moje trójkąty, albo może pomarańcze, symbole i ikony. Tutaj na przykład na Instagramie, jak masz wyróżnione relacje, to tam są symbole bądź ikony. I właśnie dzięki nim wyraziście i spójnie komunikujesz się ze wszystkimi swoimi odbiorcami przez stronę internetową, grafiki w mediach społecznościowych, materiały drukowane, czyli takie wizytówki, ulotki na przykład, czy flota samochodowa, a może projekty opakowań, czyli po prostu wszystko inne, co da się zwyczajnie zobaczyć. Jeżeli chcesz więcej na ten temat posłuchać, to leć do ósmego odcinka serii Klucz do Spójności. Tam dowiesz się więcej. Więc wróćmy do tematu. Po co przedsiębiorcy chcą tworzyć system oprawy graficznej? Bo chcą odpowiedzieć raz, a konkretnie na takie pytania. Jakich kolorów będziemy używać? Jaką czcionkę wybrać, tworząc materiały reklamowe? Jak będzie wyglądać moja strona internetowa? Albo siedziba firmy. No, a pracownicy? <laughs> Jak ich ubrać, żeby wyglądali jak z jednej firmy? Po co wałkować ten sam temat co tydzień, co miesiąc albo co roku, jak można to zrobić raz i zamknąć temat na parę lat? Nie uważasz, że są ważniejsze rzeczy do ogarnięcia w firmie niż zastanawianie się, jakiej tym razem czcionki użyć na grafikę do posta? No dobrze, to więc kiedy jest ten magiczny, właściwy, jedyny moment na to, aby opracować wygląd marki? W idealnym świecie <laughs> No to jeszcze przed jej faktycznym wejściem na rynek. Ale powinieneś mieć już opracowaną strategię marketingową i biznesową. Ale to by był idealny świat. Rzeczywistość bywa odmienna. Omówię ten temat w pierwszej kolejności od zestawienia małych biznesów z solo przedsiębiorcami. Kiedy tak naprawdę to Wam jest potrzebna identyfikacja wizualna? Prowadzisz firmę, która zatrudnia do pięćdziesięciu pracowników. To dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem jest ją opracować jak najprędzej. Nie masz jej jeszcze? Identyfikacja wizualna to nie tylko pomoc przy rozpromowaniu marki. To także wsparcie i przyspieszenie procesów w firmie. Dzięki temu zwolnisz bloki czasowe swoim pracownikom. No zobacz. Na przykład marketing ma same gotowce. Paletę kolorów, czcionki, motyw przewodni. Zespół wie, czego ma się trzymać, znają założenia strategiczne i dzięki temu kontynuują to, jak ma się pozycjonować firma. Nie ma sytuacji, że za każdym razem, gdy do zespołu dołącza nowy pracownik, następuje kolejne odświeżenie wizerunku, no bo ktoś przyszedł z nowymi pomysłami. Ale żeby to nie było mylące, nowe spojrzenie jest bardzo inspirujące, ale nie jest to dla marki korzystne w momencie, kiedy średnio dwa razy w roku podczas na przykład tworzenia kampanii reklamowej tworzone są grafiki pod inne założenia. To jest zwyczajnie mylące dla odbiorców. Po prostu wprowadza chaos. A handlowcy mają czystą i wolną głowę. Mogą z dumą reprezentować markę, bo mają świadomość tego, że materiały przygotowane przez marketing są spójne z tym, co oni opowiadają klientom, a dwa, wyglądają zachęcająco i profesjonalnie. A dodatkowo oferty, które potem podsyłają klientom na maila, wyglądają spójnie z pozostałymi materiałami, które otrzymali od marketingu. Ten handlowiec wcale nie musi być przy tym grafikiem. On po prostu miał gotowy szablon i nie musiał niczego szukać. Czyli jeżeli prowadzisz małą firmę, to oprawa wizualna spowoduje nie tylko rozpoznawalność i odróżnienie marki na rynku od innych podobnych, ale przede wszystkim zwolni bloki czasowe pracownikom. Dzięki temu Twoja firma będzie miała czas na dalszy rozwój. Spójrzmy teraz, jak to jest u solo przedsiębiorców. Jesteś sam, jesteś odpowiedzialny za wszystko. Jesteś handlowcem, jesteś specjalistą, a po godzinach jesteś księgowym. Na pewno identyfikacja wizualna byłaby dla Ciebie ogromnym wsparciem, żeby uwolnić głowę od natrętnych myśli. Muszę właśnie wstawić posta i jak on ma teraz wyglądać? Natomiast wiem, że bardzo często ograniczeniem jest zwyczajnie Budżet. Dlatego na początek zadbaj wyłącznie o podstawy, paletę kolorów i czcionki. Zaskoczony, że nie powiedziałam hej, zacznij od logo? Już Ci mówię dlaczego. Bo odbiorcy częściej zapamiętują, jakie barwy miała firma, niż jaki symbol na niej był. Określenie wyłącznie podstaw już przyniesie Ci ulgę, a zapanuje porządek, który już będzie pozycjonować markę. Z czasem, kiedy już będziesz wiedzieć, jaki masz cel, do czego dążysz, na jakich wartościach się opierasz, to dołączysz kolejne elementy, takie jak logo czy motyw przewodni. Czyli jeżeli jesteś solo przedsiębiorcą, to przede wszystkim zadbaj o kolory i o czcionki. A kiedy opracujesz już swoje cele i wartości, to strategię podbij oprawą wizualną. No dobrze, czyli kiedy to zrobić? Jak to się ma w kontekście do lat prowadzenia firmy? Spójrzmy na to. Jak mówię początek, to mam na myśli mm, firmę do roku czasu. Tutaj te cele najczęściej dopiero się klarują, a budżet na działania jest nieduży. Dlatego tutaj, tak jak wspomniałam wcześniej, zadbaj chociaż o podstawy, czyli kolory i typografię, aby zacząć budować świadomość u klientów i być przyjemnym dla oka. Następnie, kiedy jesteś na rynku od roku do trzech lat, to w tym okresie, przynajmniej mam taką nadzieję, że już wiesz, do czego dążysz. Dlatego warto to podkreślić dopasowaną oprawą graficzną, a po drugie uwolnić swoje bloki czasowe i oddelegować część zadań. Ale żeby to zrobić, musisz dać jasne informacje, jakie grafiki czy projekty mają wychodzić spod ręki podwykonawcy. I tutaj identyfikacja wizualna wyręczy Cię całkowicie. Natomiast kiedy jesteś powyżej trzech lat, identyfikacja wizualna jest już opracowana i korzystnie prezentujesz się na rynku. A jeżeli nie? <laughs> No to tutaj jest moje pytanie, dlaczego jej jeszcze nie ma? To nie jest już czas na budowanie świadomości, ale na utrzymywanie spójności i porządku. Odbiorcy lubią czuć stabilność i dojrzałość marki. To już nie jest czas na myślenie o tym, jak ma wyglądać grafika na post, czy różne inne kreacje. Oczywiście, jeżeli strategicznie zmieniamy rynek czy segment, ma to wpływ na wygląd marki, która no nie wpasuje się po prostu w te nowe założenia, <laughs> No to robisz rebranding albo lifting. Dlatego skoro wspomniałam już, kiedy warto wstrzymać się z tworzeniem identyfikacji wizualnej, to wymienię Ci kilka takich punktów, które moim zdaniem powodują, że nie warto w ogóle zaczynać z identyfikacją wizualną. Po pierwsze, kiedy nie masz pomysłu na swoją markę, nie wiesz, czego chcesz, do czego dążysz, jaka ma być ta oferta, do kogo będzie skierowana. Zdarza się, że klienci w rozmowach wstępnych ze mną uświadamiają sobie, że jednak muszą mocniej zagłębić się w te tematy. Jest to bardzo ważny punkt, bo <laughs> w innym wypadku ta oprawa graficzna no zwyczajnie będzie nietrafiona. Jak totolotek. Trafię bądź nie. Po drugie, kiedy nie masz budżetu. Logo stworzone za sto złotych może przynieść Twojej marce więcej szkód niż korzyści. Dlatego pamiętaj, aby chociaż na początkowym etapie zadbać chociaż o te podstawy. Kolory i czcionkę. Po trzecie, kiedy przymierzasz się do zmian, czyli na przykład zmieniasz segment, zmieniasz grupę docelową, zmieniasz cokolwiek, co wiąże się ze strategią marki. Kiedy to już opracujesz, no to wtedy w egzekucji zajmij się identyfikacją wizualną. Czyli podsumowując, czy prowadzisz mały biznes, czy jesteś jednoosobową firmą, to na pewnym etapie identyfikacja wizualna będzie koniecznością, bo uwiarygodni Twoją pozycję na rynku, uwolni bloki czasowe, a w konsekwencji marka będzie rozpoznawalna. Na początek możesz zadbać przynajmniej o podstawy, czyli o paletę kolorów i czcionki, które będziesz non-stop używać. A jeżeli chcesz wyprzedzić konkurencję i wyróżnić się, to zadbaj od razu o identyfikację wizualną. Natomiast jeżeli jeszcze nie wiesz, co chcesz oferować, czy jaka jest grupa docelowa, albo przymierzasz się do jakichś strategicznych zmian, albo nie masz na ten moment budżetu, to wstrzymaj się z projektowaniem. Przyjdzie na to odpowiedni moment. Spodobał Ci się ten film? To zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mnie klikając przycisk poniżej. Nie wiesz, czy to jest odpowiedni moment na opracowanie identyfikacji wizualnej? Pomogę Ci w tym. Zweryfikujemy to razem, umów się ze mną na rozmowę i sprawdzimy, czy faktycznie jest to odpowiedni czas. Link do mojego kalendarza znajdziesz w opisie do tego filmu. I to będzie tyle na dziś. Dzięki bardzo. Spójności!